No, witajcie, tutaj Lilia. Chciałam się teraz z Wami podzielić takimi moimi przeżyciami różnymi z dnia codziennego, żeby Wam powiedzieć, jak mi się żyje i co robię. Więc mamy dzisiaj 20, nie, to co ja gadam, nie 20, tylko 3 maja, święto narodowe w Polsce, Konstytucji. A ja mieszkam za granicą. Jesteście na kanale Kobiece DDA i chcę się z Wami podzielić takimi wrażeniami w cyklu Kronika Emigracyjnego Samotnika. Dzisiaj w ogóle mam teraz poprzewrócony sen, bo spałam do późnego popołudnia tak naprawdę. Położyłam się nad ranem. Nie mogłam spać i to wszystko jest tak odwrócone i wcale nie jestem z tego zadowolona. Chciałabym, żeby było inaczej. I właśnie pojechałam do takiego sklepu, tam jest księgarnia, takie robótki mają w tym sklepie. Księgarnia plus mają gazety, farby, farby do takiego malarstwa dekoracyjnego, farby do akwarelowe, akrylowe, dużo książek. No i w tym sklepie kupiłam sobie takie deseczki i takie kanwy, taką podstawę, żeby tam namalować polskie motywy ludowe. Zawsze mi się w ogóle to podobało strasznie i lubię no po prostu te motywy ludowe, takie rustykalne i kolorowe, ludowe, nasze, z naszych regionów. Uwielbiam to. Natomiast tak oglądałam te wszystkie rzeczy. Dużo jest książek z psychologii. Kiedyś kupowałam sporo książek psychologicznych i mam sporo u siebie tych książek, ale po tej sytuacji, co Wam opowiadałam parę lat temu, tam z tym szkoleniem, w ogóle już tak jakby, tak poczułam, że po prostu jestem tym wypalona, zmęczona i kupuję mniej niż kiedyś tych książek psychologicznych.
Jednak zaglądam, natomiast kupuję znacznie mniej, natomiast kupuję bardziej takie rzeczy, które mnie odrywają od tych problemów, to znaczy dużo o akwarelach książek. Ostatnio gdzieś tam takie używane kupiłam czasopisma z malarstwa dekoracyjnego. No i akurat w zagranicznym czasopiśmie znalazłam motywy polskie, motywy ludowe. Bardzo to sympatyczne. No i bardzo mi się to podoba i chcę właśnie sobie namalować coś takiego, tak dla siebie. Jest teraz ten długi weekend, ale ja specjalnie nigdzie nie wyjeżdżałam, bo jest kwestia i kasy, i zasobów finansowych, których za dużo nie mam. Też właśnie jakoś siedziałam w nocy, czytałam dość dużo na temat właśnie różnych technik akwareli, jakie kolory wybierać, jak zrobić taki schemat kolorów i tak dalej. Czytam na ten temat, bo jak się człowiek bierze za akwarelę, no to trzeba trochę poznać techniki malowania i ważna jest znajomość pigmentów i ich właściwości. No, także też bardzo piękna pogoda jest, przyjemna pogoda. Wczoraj było ciepło, nawet tak trochę duszno, a dzisiaj jest taki wiaterek, ponoć tutaj u nas się powietrze, pogoda ma się zepsuć, jak to się potocznie mówi. Jutro ma być zimno. A ja w ogóle chciałam jechać ze znajomym do takiego sanktuarium maryjnego. Potrzebuję modlitwy, czuję się pod wieloma względami bezsilna. Też mi bardzo dużo w głowie siedzi moja mama. I takie poczucie winy, tak zalewało mnie w nocy. Takie lęki, takie ogromne, jakieś takie przerażające poczucie winy. Sama się na tym złapałam, że no, że przecież tej matki nie ma tutaj przy mnie, a jednak takie zalewa, bo taka przerażenie, poczucie winy, okropne, coś okropnego to ten krytyczny rodzic zalewa. Jednocześnie wiem, że nie bardzo mogę cokolwiek zrobić, bo po pierwsze ciągłe wyjazdy do Polski są kosztowne, a po drugie ja mam tą niewidoczną niepełnosprawność związaną z elektrowrażliwością. No i każdy wyjazd, na przykład autobusem, to jest bardzo, bardzo dla mnie męczący, potem to odchorowuję, poza tym muszę spać, ja śpię w pokoju, który jest dostosowany, mam pomalowany pokój specjalną farbą ekranizującą przed Wi-Fi sąsiadów. No to w ogóle nie do wyobrażenia dla większości ludzi, którzy z tym się nie zetknęli. Ja kiedyś nie miałam też zielonego pojęcia o tym. Używam komputera, ale komputer mam na specjalnym kablu. Jeśli używam WhatsApp, to używam WhatsApp też na komputerze, który jest specjalnie tam dostosowany. No, a tak w ogóle mi odczuwam bardzo dużo smutku, też takiej pustki, bo brak mi po prostu kontaktu z ludźmi tutaj, gdzie mieszkam. I to jest jeden z głównych problemów emigracji. Próbowałam i próbuję cały czas wyjść do ludzi, ale ludzie są zupełnie inni. Inaczej funkcjonują, jest ten indywidualizm, o którym często mówiłam. Ale myślę, że gdybym teraz miała wrócić nawet do Polski, to ten indywidualizm jednak też by już był i to się coraz więcej, coraz bardziej rozpowszechnia, także dzisiaj mam też spotkanie wieczorem z moją sponsorką. Kończę jedną z tabelek, z ostatnich tabelek na czwartym kroku. Dzisiaj też chyba, czy wczoraj czytałam na temat piątego, szóstego kroku. Myślę, że piąty, szósty krok jest też w ogóle ta literatura DDA, rozrachunki mogą być pomocne dla osoby wierzącej w zrobieniu własnego rachunku sumienia, zadośćuczynieniu ludziom. Myślę, że to są fajne narzędzia, ponieważ ja zawsze podchodziłam do tego, no tak albo odfajkowywałam, albo miałam duże lęki, że tego nie przygotowuję prawidłowo. No, także słuchajcie, no tak to wygląda. Ta woda, teraz jest ten długi weekend, więc ta woda, która jest już chyba coś tam musieli naprawić, ja nie wiem. W każdym razie zobaczymy w poniedziałek, jak ta firma zareaguje. Ta firma, która jest właścicielem budynku, ta spółdzielnia, jak na to wszystko zareaguje. No także kochani, będę kończyć. Dałam wam newsy, że tak powiem, co u mnie, jak dzisiaj przeżywam ten dzień. Także pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się cieplutko. I nie zapomnijcie o podlajkowaniu i zaprenumerowaniu mojego kanału, można tak potocznie powiedzieć. Dzięki, pozdrawiam was serdecznie.